Panie policjancie, tam był napad.
Pan się pomylił.
Nie, widziałem na własne oczy.
Pan się pomylił. Nie jestem policjantem, jestem strażnikiem miejskim.
Ale tam był napad na jubilera.
Jest pan pewien?
Na bank.
Więc gdzie?
Na jubilera.
Mówił pan, że na bank.
Na bank był napad na jubilera w znaczeniu na pewno.
Na pewno nie mogło być napadu.
Dlaczego?
Na bank albo na jubilera można napaść, ale na pewno nie.
Ale niech pan się pospieszy, tam był napad na miłość boską.
I znów pan zmienia zdanie. To absurdalne, na miłość boską nie można napaść.
Ale napadnięto jubilera.
Jakiego jubilera?
Nie wiem, napadnięto...
Ha, napadnięto. Ja znam tego jubilera, już notuję. Napad? Na pana padnięto. To tam za rogiem?
Nie, na Piłsudskiego.
Znów pan zaczyna?
To pan zaczyna.
Pan zaczyna? Niemożliwe. Pan zaczyna, siedzi u nas w areszcie.
Tam był napad.
Dobrze. Ustaliliśmy, że był napad. Pan zaczyna, siedzi u nas w areszcie.
Co to ma znaczyć?
Skąd pan wie?
Co?
Że jestem znaczyć. Ja, babcia, cała rodzina, wszyscy znaczyć. Pan był w Naczyciach?
Był napad!
Tak, ustaliliśmy, że był napad. A teraz chcę wiedzieć, czy pan zna moją babcię.
Co pan mówi? Co pan mówi? To jest poważna sprawa, tam był napad.
Wiem, że to poważna sprawa. Moja babcia miała napad i leżała w szpitalu.
A co pana babcia ma do rzeczy?
Strych.
Nie, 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 pan mnie nie rozumie. Tam był napad, no niech pan pomoże!
Jakie?
Co jakie?
Jakie Pomorze? Są dwa.
Nie wiem, może być gdańskie Pomorze.
Nie. Nie może być gdańskie.
Dlaczego?
Morze Bałtyckie.
Ja pana proszę bardzo, niech pan wezwie posiłki.
Nie mogę, jestem na służbie.
Na Boga, na Boga. Proszę, niech pan coś zrobi. Na Piłsudskiego był napad!
Nie. Pan nie może mieć racji.
Kłamie, to pan chciał powiedzieć to? <laughs> Właśnie tak, wymyśliłem to. Jestem tanim prowokatorem, marnym wyrzutkiem postindustrialnego społeczeństwa, skazanym na wygnanie, anarchistycznym bękartem, który cały swój potencjał, energię i czas ładuje tylko w to, żeby wkurzyć i wyprowadzić z równowagi takich funkcjonariuszy Straży Miejskiej jak pan. <laughs> Skąd pan to wiedział?
To proste. Na Piłsudskiego nie mogło być napadu. On nie żyje.